Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj przyrządzimy sałatkę z rukolą i kabanosami. Zapraszam do oglądania. Do przepisu będziemy potrzebowali około sto gram rukoli i sto pięćdziesiąt gram makaronu. Makaron gotuję do miękkości. Dwie kulki sera mozarella kroję w kostkę. Kilka suszonych pomidorów kroję w paski. Teraz przygotujemy sos, który dodamy do naszej sałatki. Do miski daję cztery łyżki oliwy, jedną łyżkę octu jabłkowego, jedną łyżkę miodu i łyżeczkę musztardy. Doprawiam solą i pieprzem. Całość dokładnie mieszam. Garść orzechów włoskich, miażdżę i drobno siekam. Około sto pięćdziesiąt gram kabanosów kroję na kawałki. Do miski daję ugotowany makaron, rukolę, suszone pomidory, ser mozzarella, kabanosy. Polewam sosem i dodaję orzechy. Całość dokładnie łączę i nasza sałatka jest już praktycznie gotowa. Życzę smacznego i zapraszam do subskrypcji kanału. Cześć i do zobaczenia w kolejnych filmach.